Ja, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj robimy sobie odcinek, w którym opowiadam wam o top pięć jaszczurach według mnie najładniejszych na świecie, a przynajmniej e, wybrałem to top pięć tak w miarę szybko, więc myślę, że takich top pięć mógłbym zrobić dużo więcej, ale to jest na pewno takie pierwsze pięć, jakie przychodzą mi do głowy. Zapraszam. A więc numer jeden na mojej liście to są jaszczury, które miałem okazję posiadać u siebie na hodowli przez niedługo, ponieważ mi padły, ponieważ był to odłów. Yy, odłów, a jakby urodzone w niewoli, w hodowli, yy, to są dwie inne rzeczy. Często zwierzęta, które są z odłowu, są po pierwsze zarobaczone, yy, bardzo często jakieś chore i tak dalej. To jest wiadomo, ten gorszy sort najlepiej brać od sprawdzonych hodowców. Natomiast te jaszczurki nie są aż tak łatwe do zdobycia, więc głównie, przynajmniej u nas w Polsce, operuje się tym gatunkiem z odłowu, a są to scynki krokodylowe. Tak, to są te właśnie przepiękne smoki, o których w zasadzie myślę, że dziewięćdziesiąt pięć procent z Was wiedziała, że istnieje. Część z Was się zastanawiała, czy to są prawdziwe, czy to są fejki, ale tak, miałem je u siebie, są prawdziwe i faktycznie wyglądają centralnie jak smoki. Aby Wam troszkę przybliżyć w ogóle, co to są za zwierzaki, no bo nie będę ściemniał, nie mam pojęcia, gdzie one występują. Północne wybrzeże Nowej Gwinei, wyspa Karkar. Karkar. A zapewne także okoliczne wyspy. Czyli wyspy. Ogólnie, co wiem o, o nich, to jest tak potwierdzone, mają bardzo, bardzo skryty tryb życia. Jeżeli zastanawiacie się nad tym, czy kupić i tak dalej, bo akurat cenę mogę Wam podać, bo interesuję się na teraz, bo też bym chciał sobie je kupić, myślę, że jestem już gotowy, a jest opcja nie z odłowu, więc głęboko się nad tym zastanawiam. Cena to około tam tysiąc do tysiąc pięćset złotych za parkę. Czy to dużo? Uważam, że nie, jak na zwierzęta, które aż tak dobrze wyglądają, natomiast nie są one zdecydowanie dla początkujących terrarystów, dla początkujących hodowców, yy, dlatego że to niestety, no niestety to boli przy ich wyglądzie, ale to nie są zwierzęta, które się bierze na ręce. Są bardzo podatne na stres, bardzo podatne na zmiany temperatury, panuje u nich naprawdę bardzo wysoka wilgotność, więc to też jest jakby obowiązek. Ciężko, ja na przykład nie mogłem przyczaić, czy one w ogóle jedzą, bo miały tak skryty tryb życia, że u mnie w terra ja ich w ogóle nie widziałem. W ogóle ja musiałem sprawdzać, czy one w ogóle żyją, czy są, bo naprawdę są mega skuteczne, ale co przyuważyłem, to nie jest tak, że one się nie ruszają. To jest tak, że one tak świetnie się ukrywają, że ja wchodziłem do pokoju, słyszałem tylko pyk, czyli on uciekał ogólnie i słyszałem wiele razy, że jak tylko przechodziłem gdzieś już w stronę mojego pokoju, gdzie stało to terrarium, one się po prostu chowały i ich nie ma, znikają. Więc yy, naprawdę są to, yy, jest to zwierzę, które tak naprawdę daje mało frajdy, ale jest na pewno, na pewno w topce najpiękniejszych jaszczurek jakie ja widziałem na oczy, bo nie wiem jak wam, ale mi to się kojarzy centralnie ze Szczerbatkiem, z jak wytresować smoka. I y, serio, one mają w sobie coś z tych smoków, nawet kiedyś robiłem tatuaż właśnie takiego scynka ze skrzydłami, bo no centralnie pasują do niego te skrzydła, aż szkoda, że ich nie ma. Lecimy dalej. Numer dwa. Hydrosaurus. Tak to brzmi centralnie jak, y, jak dinozaur y, i można by powiedzieć, że w zasadzie ma z nim sporo wspólnego. Jak widzicie, bo zapewne wyświetlały wam się właśnie zdjęcia. Są to mega wyjątkowe jaszczury, bardzo charakterystyczne i ja, kiedy pierwszy raz zobaczyłem, obstawiałem, że kosztują nieziemskie pieniądze, ale nie, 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 nie w tym jest rzecz. Tak jakby ich cena nie jest aż taka bardzo wygórowana, bo nawet ostatnio miałem jechać na Czechy po takiego hydrosaurusa yy, i cena to około, nie chcę was skłamać, ale tam naprawdę jest przyziemna do tysiąca pięciuset złotych jakoś takoś, więc naprawdę nie jest jakaś turbo. No pewnie różne ceny, ale w czym tkwi jakby haczyk tego wszystkiego? Są hydrosaurusy, które są przepiękne, naprawdę przepiękne, że to się po prostu w pale nie mieści, jak one są piękne, a niestety są też takie, które wyglądają troszkę jak pasztet, no. Wyglądają słabo, wyglądają przeciętnie, poza tym oczywiście tym żaglem na ogonie, który jest mega charakterystyczny i przepiękny, no to no kolory... Pokażę wam różnicę między jednym a drugim, no naprawdę różnica jest przeogromna. I pytanie, kupując malutkiego skrzata, czy trafisz na tego, czy tego? Jedyne, czym się można sugerować, to tak naprawdę lokalizacją. Z tego, co ja wiem i z tego, co ja się dowiadywałem, te najładniejsze są na Filipinach. Więc... A zaraz wam powiem w ogóle, gdzie one występują. Podrodzina obejmuje gatunki występujące w Indonezji, na Filipinach i Nowej Gwinei. No tak, właśnie. Z tego co wiem, to właśnie na Filipinach są te najpiękniejsze, ale po maluchach powiedziałbym, które widziałem na zdjęciach, no nie byłbym przekonany, czy będą właśnie tak wyglądać jak te przepiękne na Instagramie. Nie są to zdecydowanie gatunki rozpopularyzowane, więc z dostępnością jest lipa i w większości, o ile nie w stu procentach, są to odłowy. Nie wiem, czy ktoś to rozmnożył w ogóle. Ktoś na świecie pewnie tak, natomiast u nas no nie słyszałem i nikt mi o tym nie powiedział, jak się tym interesowałem, więc duże prawdopodobieństwo, że nie. Tak czy siak, mega mi się podobają te jaszczurki i nawet gdybym miał wybrać tą brzydszą opcję, to pewnie się na nią pokuszę, jak tylko będę miał miejsce i warunki do tego. Bo uważam, że to jest dla mnie taki must have. No jak widzicie, są przepiękne, mega charakterystyczne i duże. Naprawdę to są dość duże jaszczurki, więc spokojnie, z czystym sumieniem umieszczam je na tej liście top pięć najpiękniejszych jaszczurek. Numer trzy na mojej liście jest to Lygodactylus williamsi, czyli e, gekon Williamsa, tak się to chyba nazywa po polsku. Szczerze przyznam się, nigdy w życiu nie widziałem tego na żywo. E, chciałem kiedyś, miałem ogromne parcie na to, żeby sobie kupić na samym początku mojej przygody z terrarystyką.
Ale jedna rzecz sprawiła, że mnie bardzo odrzuciło, a mianowicie ich wielkość. No właśnie, właśnie, z tego co widzę osiem centymetrów do ośmiu centymetrów. Nie wiem, ile to jest osiem centymetrów, dobra, wiem. No, no zaufajcie mi, to jest bardzo niewiele. Tak czy siak, no niestety są to tak drobne jaszczureczki, tak delikatne, yy, do tego są szybkie. Co prawda są przepiękne i naprawdę mieć w terra jakiś haremik taki, chociaż nie mam pojęcia, czy można je trzymać w haremach gekony, więc strzelam, że można, ale wiadomo, z głową. Prezentowałoby się to przepięknie, bo widzicie, ich kolory są mega intensywne i tak jak na tych zdjęciach, tak wyglądają one naprawdę. Oglądałem dużo filmików, interesowałem się ogólnie tym tematem, no natomiast nigdy nie, nie sfinalizowałem jakby tego, więc no szczerze odpuściłem sobie po prostu ten temat i na ten moment nie jara mnie to aż tak bardzo, żebym dążył do tego, żeby sobie je kupić. No natomiast wyglądem bardzo przyciągają wzrok, więc umieszczam je na tej liście również z czystym sumieniem. No i numer cztery. Są to jaszczury, które kocham, wielbię, uwielbiam, jaram się nimi total i wiem, że masa osób też. No i mówi się tak też, że jak już zaczniesz z waranami, to się nie da skończyć. Coś w tym chyba jest, bo rozmawiałem z różnymi osobami, które miały kiedyś warana i wiem, że albo mają do tej pory jakiegoś, albo innego, albo kolejnego, albo jeśli nie mają, no to myślą nad tym, żeby sobie go sprawić jeszcze raz, więc waran to poniekąd jest taki wybór troszkę na całe życie. No i teraz ruszę właśnie, umieszczę tutaj trzy, trzy warany, które według mnie y, są wyjątkowo przepiękne pod względem kolorystycznym, bo wiadomo, wrzucam tutaj takie rzeczy nie do końca takie, które według mnie są najpiękniejsze, bo ja na przykład uwielbiam na przykład warany Salvadori, dla mnie to jest szczyt piękna i w ogóle i mistrzostwo świata, ale wrzucam tutaj raczej takie najpiękniejsze względem tego, jak wy byście to widzieli, więc wiadomo, kolorki i tak dalej, i tak dalej, a że każdemu waran się kojarzy z czymś nudnym, szarym, dużym i tak dalej, no to otóż wychodzę naprzeciw i przedstawiam wam Varanus prasinus. Jak widzicie, prasinusy no są przepiękne, są bardzo sprawne i właśnie dzisiaj natknąłem się też na filmik na Instagramie, który wam tutaj umieszczę, bo specjalnie nagrałem ekran, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Yy, naprawdę są, warany są mega inteligentne. Prasinusom nawet ludzie robią jakieś zagadki, takie, że gdzieś tam umieszczają jakieś jedzenie, one sobie muszą się do niego dostać. Naprawdę to jest mega interesujące, możecie wpisać sobie na YouTube I Q Varanus prasinus i zobaczycie, co one robią, bo to jest naprawdę niesamowite, że to jest jaszczurka. Pamiętajmy, że to jest jaszczurka, która naprawdę ma móżdżek i ogarnia, co się dzieje, więc to naprawdę wielki props. Za prasinusem idzie od razu, a w zasadzie ja bym go nawet umieścił przed, ale już nie, zostańmy tak jak jest, Varanus macraei, czyli Waran, który jest niebieski. I to nie jest Photoshop, to nie jest fake, tak, to jest niebieski waran. I faktycznie on jest niebieski. On jest taki błękitny i to nie jest taki niebieski, że trzeba się go doszukiwać. On naprawdę jest po prostu niebieski. Umieszczę Wam kilka zdjęć, nie wiem, jakie uda mi się znaleźć, ale faktycznie są przepiękne. Też nie rosną jakieś wielkie, to są właśnie warany, które są mniejsze. I to jest mega fajne, bo nie każdy jest w stanie pozwolić sobie na takiego albigularisa, który rośnie do, tam do dwóch metrów i jest ciężki i tak dalej. Prasinusy, makrei to są takie mniejsze warany, które mieszczą się powiedzmy w ręce. To jest mniej więcej tak jak mój Judasz, nie? Ten waran horni w tym momencie. To jest mniej więcej coś takiego, może troszkę większy, nie no, większy niby. Większy, ale tak czy siak nie są one ogromne. Jak na warany to są te mniejsze warany. Więc yy, co jest jeszcze fajne, one mają tryb taki, że i po lądzie, w sensie i po ziemi, i po drzewach, więc ich życie jest ogólnie interesujące i mega fajnie y, można obserwować ich zachowania. Na samym końcu tych waranów idzie Varanus beccari, y, czyli Varanus, czyli waran, który jest czarny. Jest full black, więc też jest super fajny, to jest taki węgielek, mega dobrze wygląda i uważam, że w ogóle posiadanie tych trzech, dlaczego umieściłem je w jednym punkcie? Dlatego, że one są do siebie bliźniaczo podobne ogólnie. To są niby bardzo podobne warany, no wiadomo, troszkę one, one się tam różnią, nie? Ale chodzi o to, że kolorystycznie one się mega fajnie zgrywają. No natomiast wrzuciłem je do jednego wora, dlatego że to są takie po prostu warany, które wyróżniają się kolorystycznie i są na ogół podobne do siebie, więc umieszczam je w jednym punkcie. Z tymi czarnymi, nie? Wygląda sprawa tak, że mi się one podobają, nawet może bym powiedział, że najbardziej, dlatego że taka czysta czerń, on nie ma w sobie nic więcej. To jest taki węgielek, on wygląda tak postawnie, tak groźnie. Widać, że to jest waran, ale jest taki, widać, że taki rasowy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale on jest taki czyściutki. Myślę, że z czasem na pewno sobie takiego sprawię. No, póki co wiadomo, ogranicza mnie trochę miejsce, trochę mam inne wydatki na głowie, ale zostańcie ze mną, zostawcie koniecznie suba, obserwujcie mnie na Instagramie, bo u mnie na Instagramie bardzo dużo się dzieje i tam raczej mówię o takich bieżących sprawach. Odcinki odcinkami, ale Instagram istotna sprawa. W ogóle wszystkie te zwierzęta w sumie chciałbym mieć. Miejmy nadzieję, że uda mi się, bo w sumie czemu nie? Jestem jeszcze młody, mam przed sobą dużo czasu, nabiorę jeszcze dużo doświadczenia na różne inne dzikie zwierzaki, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się udało. Ostatnia, ostatnia pozycja na naszej liście. Smaug giganteus, czyli szyszkowiec olbrzymi. Jest to właśnie takie zwierzę, na które miałem ogromne parcie. Ogromne, naprawdę marzyłem o nim totalnie, jak nie miałem jeszcze żadnego zwierzaka. Znaczy żadnego, w sensie nie miałem nawet żadnego węża jeszcze. Tak się usrałem, że muszę go mieć. No niestety zderzenie z rzeczywistością Było bolesne, bo naprawdę było mi przykro, że nie mogę takiego mieć. Natomiast, no jak widzicie, dlaczego było mi przykro? No dlatego. Dlatego, że on tak wygląda. Dlatego, że wygląda fenomenalnie. Wygląda wręcz bym powiedział zajebiście. Wygląda jak smok. Ma te kolce, które są mega wyraźne. No wygląda totalnie jak wystrzelony w ogóle z innej planety, jakby do nas przyleciał. Więc jaram się nim fest do tej pory. Jest to zwierzę, które słyszałem, że ogólnie można je hodować. Dostępność ich jest bardzo, bardzo marna. Do tego są duże, a terrarium na nie musi być naprawdę, naprawdę duże. Nie wiem jeszcze jak z dietą, ale podejrzewam, że też tam może być dość problematycznie. Nie pamiętam już do końca, dlaczego tak bardzo się z tym poddałem, czy pod względem ceny, a wtedy to było bardzo możliwe za mało lata, jakbym się dowiedział, że on kosztuje z dziesięć koła. Pewnie tak, aczkolwiek nie rzucam, że tyle kosztuje, bo nie mam pojęcia, nie orientowałem się już teraz. Ale może warto się zorientować? Może tak. Wszystkie jaszczury, które przypominają mi smoki, dinozaury, no to dla mnie to jest fenomen. Warany ogólnie to są dla mnie takie dinozaury, dlatego też się kocham. E, Dlatego w tej topce znalazł się Hydrosaurus, dlatego że on też jest w ogóle jak z innej epoki zupełnie. E, Scynki to samo, one są w ogóle między jaszczurką a krokodylem. No, to są, to są super zwierzaki, ale no z jakichś powodów nie mam ich wszystkich. Trzeba zawsze chłodno podejść do tematu, jak się jaramy jakimś zwierzęciem. Czasem trzeba przynie- po prostu przyjąć na klatę, że nie możemy go mieć, że nie mamy warunków, że nie mamy wystarczającej wiedzy yy, i tak dalej, i tak dalej. Czy nie mamy funduszy. Też nie warto kupować jak najtaniej zwierzęta, bo a propos kupowania zwierząt, gdzie kupować, za ile i tak dalej, yy, to zrobię kolejny odcinek, bo już też yy, na kilka razy się przejechałem, popełniłem kilka błędów i chciałbym, żebyście wy ich nie popełniali, dlatego chętnie opowiem wam trochę na ten temat. Myślę, że na tym możemy skończyć, bo yy, top pięć myślę, że jest takie wystarczające na ten moment. Jeżeli wam się podoba, piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, może chcielibyście coś dorzucić do tej topki. Jeżeli są jakieś zwierzaki, jakieś jaszczury, które wam się jakoś fenomenalnie podobają, napiszcie koniecznie w komentarzu yy, i być może zrobię po prostu drugą wersję top pięć i może akurat tam się znajdą wasze jaszczury. Także zostaw łapę, zostaw suba, trzymajcie się, yo!